Kochani, kochani, witajcie na premierze zdrapki Boom siedem siedem siedem. Czy będzie to boom, czy może mokry kapiszon? To się zaraz okaże, ale zanim przejdziemy do tego odcinka, to kochani, odcinek specjalny dedykowany dla Kariny Pawlus, z tego względu, że Karinka za dwa dni, dziewiątego kwietnia obchodzi urodziny, więc Karinko, serdeczne dla Ciebie życzenia wszystkiego dobrego, dużo zdrówka, szczęścia i żeby wszystko ułożyło Tobie się tak, jak sobie tego życzysz. Kochani, zostawcie łapkę w górę pod tym filmikiem dla Karinki i sto lat w komentarzu. Kochana, specjalny odcinek poświęcony Tobie. No dobrze, kochani, to przejdźmy do tej zdrapki. Widziałem już pięć odcinków rano. No, były to w większości zwroty albo właśnie mokre kapiszony. <laughs> Mamy tutaj dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt, sto, dwieście, czterysta, siedem tysięcy i pół miliona i siedem tysięcy do zgarnięcia. Kochani, na dzisiejszy draping zakupiłem pięć zdrapek, czyli mój wkład to pięćdziesiąt złotych, kochani. I zabieramy się do drapania. Przybliżymy troszkę. O. I drapiemy, kochani. Musimy znaleźć siódemkę. Jeżeli znajdziemy siódemkę dwa razy, mnożymy razy dwa kwotę. Jeżeli znajdziemy siódemkę trzy razy, mnożymy razy trzy wygraną. To, kochani, zabieramy się do drapania, szukamy siódemki, a was proszę, kochani, o zostawienie komentarza dla Karinki. Proszę, życzcie jej sto lat, specjalnie dedykowany jej odcinek. A mamy dalej garniec, kochani, mamy jabłko, truskawka. Szukamy dalej. Gra numer trzy, bank. Mamy pik. Mamy wiśnie. Niestety siódemki brak. Szukamy dalej. Mamy pierścień, mamy koniczynę i mamy banknot. Gra numer pięć. Mamy serce, mamy dzwon i mamy bank. Gra numer sześć. Mamy, kochani, pomarańcza, mamy truskawkę i mamy arbuza. I szukamy dalej. Gra numer siedem jest to podkowa i jest siódemka, kochani, no pięknie, i cytryna. I szukamy dalej, słuchajcie, zaraz drapiemy, co tam pod tą siódemeczką się kryje. Mamy safe, koronę, szukamy dalej, moi drodzy, mamy monety, podkowa i jabłko. Szukamy dalej. Mamy dzwon, mamy winogrono, mamy worek.
Mamy diament, mamy złoto i mamy pierścionek. Pierścień. Kochani, strasznie ciężko drapie się tą zdrapkę. Mamy diament, gwiazda, garniec albo, kochani, drapak mejkapowski może po prostu już się wyeksploatował. Może już nie jest taki dobry. Może przydałby mi się limited edition, white version. Przydałby mi się taki, oj, przydałby mi się. Próbowałem drugi raz, brałem udział w konkursie u make-upa mejkapowskiego na jego kanale. Do zgarnięcia były znowu drapaki. Niestety znowu się nie załapałem. Ale co zrobić, no. Muszę tutaj pracować tym, tym pięknym drapakiem, co mam. Mamy tutaj dziesięć złotych, kochani. Kontrolne do B B. No dobrze, to muszę to jakoś to bezpiecznie wziąć, żeby mi się nie rozsypało. Ok, mamy już jedno dziesięć złotych. Boom siedem siedem. No i szukamy siódemki, kochani. Szukamy. Odcinek specjalny dla Karinki Pawlus. Karinka za dwa dni ma urodziny. Ja niestety nie nagrałbym odcinka za dwa dni, więc wolę szybciej już jej zadedykować dla niej odcinek. Kochani, w komentarzach proszę życzcie sto lat Karince. Karinka to oczywiście nasza kochana widzka zdrapowiczka, która praktycznie chyba wszystkie, pod wszystkimi kanałami się udziela <laughs> zdrapkowymi. Okej, kochani, szukamy siódemki, szukamy i nie ma. I tutaj nie ma siódemki. Mamy drugą stronę jeszcze. I szukamy. Ciężko się drapie, Michał, naprawdę. Drapak chyba się wyeksploatował. Nie wiem, czy można składać reklamację. No chyba nie. No dobra, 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 nie było tematu, no. Wiśnia, monety, arbuz. Szukamy siódemki. Koniczyna, banany, garniec. I dalej. Mamy jabłko, bank i dzwon. Szukamy dalej. Mamy podkowę, mamy safe, mamy jabłko i szukamy ostatnia linia. Mamy banknot, mamy arbuza i mamy safe. Tutaj zdrapka jest przegrana. Dobra, zabieramy ją tak bezpiecznie, żeby nie rozsypać. Dobrze. Trzecia zdrapka, kochani. Czy coś tu będzie? Szukamy siódemki. I jedziemy. Gra numer jeden. Mamy ananas, pik i banany. Gra numer dwa. Garniec, cytryna i safe. Gra numer trzy. Worek, cytryna, monety. Gra numer cztery. Dzwon, pierścień, winogrono. Serce, ananas, gwiazda.
Gra numer sześć. Złoto, arbuz, gwiazda. Hmm, hmm, hmm. Banany, jabłko i garniec. Kochani, druga strona. Próbujemy. Mamy bank, mamy monety i mamy koronę. Mamy złoto, mamy winogrono i mamy koniczynę. Dzwon, safe i banknot. Gra numer jedenaście. Korona, koniczyna, pomarańcza. Gra numer dwanaście. Pomarańcza, podkowa i pierścień. Gra numer trzynaście. Jest to worek, truskawka, jabłko. I ostatnia gra, numer czternaście, mamy banknot, pik i arbuz. Oj, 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 kochani, jak na razie się nie zapowiada. Premiery ostatnio mnie nie lubią. Ostatnio wygrałem tylko trzy złote. Jak Ewelinka z kanału Beauty Świat. Szukamy, kochani, czwarta zdrapka. W grze numer jeden mamy gwiazdę, mamy dzwon, mamy banknot. Gra numer dwa. Pik, diament i worek. Gra numer trzy. Monety, arbuz, safe. Gra numer cztery. Banany, truskawka, cytryna. Oj, kochani, coś czuję, że ta zdrapka tak jak Big siedem siedem chyba mnie nie polubi, a ja nie polubię jej. Bo na razie jest tak jak z Bondem, mam tylko dziesięć złotych. Kochani, tylko że w Bondzie miałem chyba sześć zdrapek, więc pięćdziesiąt złotych do tyłu. A tu prawdopodobnie jak na razie będzie czterdzieści złotych w plecy. Jak to powie życiowy doradca, a małe plecy. No jasne. No dobra, kochani, szukamy tej siódemki. Gra numer dwanaście, koniczyna, garniec, jabłko, gra numer trzynaście, trusk, ananas, banknot, pik, gra numer czternaście, mamy złoto, garniec i worek. Kolejna zdrapka przegrana, kochani. Oj, oj, oj. No dobra, ostatnia zdrapka. Czy tutaj coś będzie? Czy będzie czterdzieści złotych w plecy i wielkie boom siedem siedem okaże się mokrym kapiszonem? No, kapiszonem, no mokrym nie, no bo coś tam jednak wystrzeliło niewielkiego. No dobrze, kochani, pamiętajcie, odcinek specjalny dedykowany dla Karinki Pawlus, która za dwa dni ma urodziny. Kochana, wszystkiego najlepszego. Oby ci tort smakował, kochana. Jeżeli jesteś na diecie, to Ten, kto będzie go robił albo będziesz kupować, to żeby ten fit był też smaczny. No dobrze, gra numer cztery mamy bank, mamy arbuz, mamy winogrono. Gra numer pięć mamy bank, mamy złoto, mamy cytrynę. Gra numer sześć mamy jabłko, mamy pierścień i mamy banknot. Gra numer siedem mamy safe, mamy pik i mamy banany. Kochani, kochani, wielkie Boom siedem siedem. Taka fajna, piękna zdrapka, no. Faktura, tak jak powiedział, make-up trzy D nie różni się od faktury tej tak samo wyglądającej jak Big siedem siedem. No i co tu powiedzieć, no. Zdrapka ładna jest, no. No jest ładna, no. Nie będę ukrywał, podoba mi się. Ładne kolory. Tylko że siódemek w niej zabrakło. Pochowali może na zająca. No dobrze, kochani. Draping za nami. Pięć zdrapek zdrapanych. Tutaj mamy zdrapki przegrane. Jest to cztery zdrapki przegrane i mamy jedną zdrapkę wygraną. Jest to dziesięć złotych w zdrapce Boom siedem siedem premierowej. Kochani, no czterdzieści złotych w plecy, ale jak to premiera potrafi zaskoczyć. <laughs> Mogło nic nie być. Kochani, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, Karinka, z okazji Twoich urodzin, które odbędą się za dwa dni. Nagrywam już teraz dla Ciebie ten odcinek, bo za dwa dni nie będę miał odcinka, no bo nie mam zdrapek, fundusze się kończą, nie ma co ukrywać, kochani. Jest coraz ciężej i po zdrapki też nie ma co tak wychodzić. Jedynie co Wam mogę powiedzieć, to szykuje się na moim kanale wymiana zdrapkowa z innym kanałem zdrapkowym prowadzonym przez kobietę. Kochani, super kanał. Myślę, że będzie to super wymiana. Mam nadzieję, że otrzymam od tej osoby piękne, owocne zdrapki. No dobrze, kochani, to do następnego odcinka. Trzymajcie się ciepło. Karinka, jeszcze raz sto lat dla Ciebie. I jeżeli nie musicie wychodzić z domu, zostańcie w domu. Na razie, cześć.